Hej, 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 cześć kochani moi, witam Was w kolejnym odcinku na kanale, jestem Natalia. No i co, zaczynamy pierwszy dzień zdrapmasów, 1 grudnia, pierwszy odcineczek. Zaczynamy świątecznym kalendarzem, jest to pierwsza paczka, od której postanowiłam zacząć. I jako że jest taka najbardziej świąteczna, <laughs> kolejną paczką, którą będziemy drapać, od razu mogę Wam powiedzieć, że będą zielone ekstra linie. Także możecie obstawiać, jak myślicie, jak te paczki wyjdą, czy będzie coś takiego wow, fantastycznego, czy jednak będą to standardowe paczki. Tutaj jeżeli chodzi o stopnie wygranych w świątecznym kalendarzu, mamy 10, 20, 30, 50, stówka, 150, 300, no 1000, zobaczymy. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Ja oczywiście trzymam kciuki, żeby wpadały jak największe te wygrane. Mam tutaj bombeczki od 1 do 25. Bombeczki są podpisane. Z tyłu na przykład taka czwóreczka i jest to bombeczka Karolci. O, proszę bardzo. Mamy całą paczkę zdrapek od 1 do 25. Będziemy losować zdrapeczkę, losować bombeczkę i tak będzie na każdym odcinku. Dzisiaj sobie możemy wylosować tak. Taką, taką, taką. Co tu jeszcze? Tak jak Wam pisałam, w każdy poniedziałek, czwartek i sobotę będą ekspres losy, a w inne dni będą zdrapeczki konkursowe. Mam tutaj wylosowanych parę sztuk. Parę sztuk, jakie tu mamy tak. Numerek 15, numerek 6, numerek 8, 13 i 23. Teraz musimy wylosować bombeczki. Dla kogo to będą? Ile tu? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć mamy. Może być i 5. Za wszystkich uczestników oczywiście trzymam kciuki. Czekajcie, bo mi się tutaj... Mamy tak, od której strony zaczynamy? Bombeczka jedna będzie tutaj. Tutaj nie, to już było. To może sobie weźmiemy tą bombeczkę. Damy ją tutaj. Może teraz jakąś różową. Damy ją tutaj. Druga bombeczka, dziewiętnasteczka, damy ją tutaj. No i to jeszcze jedna. Jakoś tak żółto mi tu. Pomarańczowa może być? Może być pomarańczowa, proszę bardzo, damy ją tutaj. Także na dzisiejszym zdrapmasowym odcineczku pierwszym, moi drodzy, bombki, które biorą udział w zabawie, to jest, o, teraz dopiero zauważyłam, 6, 5, 4, 19 i 25. Zaczynamy od najmniejszej, czyli czwóreczki, nie każda się klei, więc wiecie, jak to wygląda mniej więcej. Tutaj mamy świąteczny kalendarz, czwóreczka Karolci, numerek zdrapeczki 23, trzymamy mocno kciuki. Najwyższa wygrana z paczki wygrywa.
Tutaj będę na tych bombeczkach pisać, żeby się potem nie pogubić. Bo jak będę, wiecie, w drodze między jednym miastem a drugim, to tych zdrapek też nie chcę tak trzymać. W świątecznym kalendarzu, moi drodzy, co? Musimy znaleźć jak największą ilość gwiazdeczek, żeby była wygrana. Zaczynamy od bałwanka. Jestem bardzo, bardzo ciekawa, czy uda się znaleźć głowę Mikołaja. Bo to różnie bywa. Mamy trąbkę, no niestety trąbka nie. Kartkę też niestety nie. Dalej skarpeta, lizak, rękawica, dzwonek, sanie, choinka. Szkoda, że nie ma tego, jak się nazywa? Świątecznego odliczania. No i krzyżówki za 30. Tak, uważam, że to było super. Aniołek nie, stroik niestety. Renifer nic. Ciuchcia pusto. Łyżwa niestety. Kula niestety. Pierniczek nie. Szyszki brak. Kominek brak. Kożuch, sople. Mamy skrzata, świecę, bębenek i czapeczkę. W grze 25 musimy znaleźć trzy takie same kwoty. A mamy tak, mamy 200 tysięcy, 150 i 10, 1020 i 150. Niestety tutaj szukamy głowy Mikołaja, a mamy konika kontrolne OE, czyli różne. Kolejna zdrapeczka, kolejna bombeczka. Zdrapeczka z numerkiem 13, bombeczka 19 Ewy Janiszewskiej. Ewciu, bardzo Ci dziękuję za udział. Ojejku, no widzicie, co ja robię. <laughs> Już popsułam bombkę. No i tutaj również szukamy jak największą ilość gwiazdeczek. Trzymamy za Ciebie, kochana, mocno kciuki, a zaczynamy świecą, ciuchcią, potem jest kula. Mamy reniferka, też przybliżę, żebyście lepiej widzieli. Dalej jest bębenek. W grze szóstej lizaczek, trzymamy mocno kciuki, żeby te wygrane fajne wpadały. Mamy skrzata, sanie, bałwanek, stroik, łyżwa. Dalej jest trąbka, piernik, czapeczka, gra 15, szyszki, dzwoneczek i sople. Gra 16 jest skarpeta, kożuch, I rękawica. Gra 21 anioł, 22. Mamy pierwszą gwiazdeczkę, brawo. Pierwsza gwiazdeczka w pierwszym odcinku, super, że się udało. <laughs> Ja już się cieszę. Tutaj, kochani moi, gra 25, trzy takie same kwoty. Mamy główną 1000 zł i główną. No jeszcze jedna główna i mdleję. 30 zł, 20 zł i 300. No niestety, nie tym razem, tym razem nie zemdleję. I tutaj szukamy głowy, a mamy konika niestety, a pod gwiazdeczką mamy 20 zł. Super. Super sobie zaczynamy, nie od zwrotu. <laughs> I nie samymi pustakami. Kontrolne AAA zgadzają się. A jest na dwie dyszki, P jest na dyszkę. Tyle muszę pamiętać, reszta to wiecie, wyjdzie w praniu. Dobra, brawo, super. Ja sobie tutaj od razu zapisuję na tej bombce z numerem 19, że tutaj było zdrapka numer 13, 20 zł dała. O, żeby potem, wiecie, łatwiej było to do podsumowania mi, żeby mi się to nigdzie nie pogubiło. Następnie mamy tutaj ósemeczkę, bombka z numerkiem 5. Zdrapkowy Kosmos, czyli Natalia. Natalka ma jeszcze kanał Moje Życie w Polsce. Na obydwa kanały serdecznie Was zapraszam. Ja tutaj właśnie jak Natalkę zapisywałam, to jedna bombka jest na Zdrapkowy Kosmos, a jedna na Moje Życie w Polsce. Nie, jedna jest chyba choinka, a jedna bombka. No dobra, zresztą zobaczycie. Także Natalko, dziękuję Ci bardzo za udział w zabawie. Tej jedynki nie widać. O, tak zrobię, będzie widać wszystko. Trzymamy za Ciebie oczywiście mocno kciuki, Ty również trzymaj kciuki. Jak największą ilość gwiazdeczek szukamy, żeby wygrać, żeby dostać prezent. O, tak muszę mówić. Ale to wiecie, mi to się non stop miesza. W grze czwartej łyżwa, w grze piątej trąbka, gra szósta kula, w siódemce jest bałwanek, w ósemce jest stroik. Gra dziewiąta renifer, gra dziesiąta dzwonek, gra 11 rękawica, gra 12 jest czapeczka, ale ile warta ta czapeczka. W grze 13 mamy kartkę, w 14 bębenek, gra 15 sople, gra 16 skarpeta, gra 17 kożuch. Zobaczcie, jak już tutaj nas ubierają. Rękawiczki, skarpety, czapka, kożuch, gwiazdek jeszcze nie dali. Gra 18 mamy skrzat, 19 świeca, żeby się ogrzać. Tutaj w 20 mamy pierniczka, żeby coś przekąsić, 21 ciuchcia, żeby odjechać, coś słodkiego, 23 choineczka i 24 kominek. Tutaj nie mamy nic, ale może uda się znaleźć trzy takie same kwoty. Na razie mamy raz, raz.
No i niestety. Tutaj się nie udało. Może w bonusie głowa Mikołaja. Nie, niestety jest sweter. I kontrolne, moi drodzy, różne, tak? Tutaj mam O, tutaj mam S i R-kę. Dobra, także tutaj niestety się nie udało, ale Natalko, jeszcze masz losik i także wszystko przed nami. Dalej mamy bombeczkę z numerkiem 25, zdrapeczkę z numerkiem 6. To jest bombka Radosław Mirosław. Radku, bardzo serdecznie Ci dziękuję. Trzymamy mocno kciuki za Ciebie, żeby coś fajnego tutaj wpadło. No i tak jak mówiłam, gwiazdeczki, dużo gwiazdeczek w tej szósteczce, może coś wpadnie. Na samym początku mamy choinkę. W dwójeczce lizak, w trójce stroik. W czwórce mamy gwiazdeczkę, super, może poleci już, wiecie, do końca. Także Radek, trzymaj mocno kciuki, tak jak my za Ciebie trzymamy. Tutaj mamy świecę, aniołek, trąbka, szyszki, skarpeta, bębenek, dzwonek, czapeczka, sople, bałwanek, sanie, kominek, ciuchcia. No gdzie te gwiazdeczki? W 18 mamy kulę, w 19 mamy łyżwę, tutaj mamy reniferka, mamy skrzata, kożuszek, rękawice i kartę. Zobaczymy, jak gra 25. Mamy 30, 150 i dyszkę. Mamy drugą trzydziestkę, trzymamy kciuki. Tu mamy główną i czy będzie trzecia trzydziestka? No niestety, nie ma trzeciej. Tutaj mamy dziadka, a pod gwiazdeczką trzymajcie kciuki. No, tylko zwrocik, ale już coś tam wpada nam po kolei. Radek ma jeszcze bardzo dużo losów, także o, mówiłam Wam na początku, że P jest na dyszkę. <laughs> Tyle się nauczyłam, zanim zaczęłam nagrywać. Dobra, trzymamy kciuki dalej, tak? Radku, masz jeszcze sporo tych bombeczek, choineczek, także się wszystko uda. A ja tutaj piszę tak, zdrapka numer 6 i dyszka tu wpadła. Ok. Wszystko sobie zapisuję. I ostatnia na dzisiaj, moi drodzy, ostatnia na dzisiaj jest z numerkiem 15, szósteczka, bombka z numerem 6 i to jest bombka Tatiany P. Tatianko, trzymamy mocno kciuki za Ciebie, żeby tutaj, wiesz, wysyp gwiazdek było. Również trzymaj kciuki i zabieram się za drapanie, żeby też za długo nie przedłużać, bo ja wiem, że tutaj będę się starała te odcinki robić takie około 15-minutowe, żeby to, wiecie, za długo nie trwało, 15-20 minut, nie dłużej. Dlatego nie mam krzyżówek, bo wiem, że dużo kanałów zdrapkowych jest i którzy będą się podejmować właśnie nagrywania zdrapmasów.
A nasi widzowie jednak, no chcieliby obejrzeć wszystkich, tak, no to trzeba się streszczać. <laughs> Dobra, Tatianko, trzymam kciuki. Tak, tu mamy trąbkę, w czwórce świeca, w piątce rękawica, szósteczka jest stroik, siódemka skarpetka, w ósemce sople. Numer 9 bębenek, w dziesiątce kominek, w jedenastce szyszki. Skrzata mamy z główną wygraną pod dwunastką, w trzynastce jest kula, w czternastce jest kartka. W piętnastce mamy dzwoneczek, w szesnastce piernik, siedemnastka lizak, osiemnastka renifer, dziewiętnastka sanie, dwudziestka aniołek. Dalej mamy ciuchcie, kożuch, czapkę i łyżwę. Mamy szansę na trzy takie same kwoty i na głowę Mikołaja. I tutaj mamy tak 1000 złotych, 50 i 150. Mamy drugi 1000. No, trzymamy kciuki, trzymamy kciuki. Tutaj mamy 10 tysięcy i... A, stówka. Już chciałam mdleć. <laughs> Nie no, na tysiaka jeszcze bym nie mdlała. Tutaj szukamy tego. No, mamy dziadka. Dziad nam tutaj niestety nic nie daje. Kontrolne, różne. No dobrze, także takie podsumowanie szybko, zwięźle i na temat dzisiaj. Początek można uznać za ładny, bo udało nam się tutaj coś trafić, a to już jest naprawdę fajnie. Bombeczka z numerem 19, zdrapeczka z numerem 13, 20 zł. I to jest bombka Ewy Janiszewskiej. I tutaj właśnie wsadziłam w te farflocle od zdrapki, dlatego mówię, że mi się popsuło. I bombeczka z numerkiem 25, zdrapeczka z numerem 6. Radosława Mirosława dała dyszkę, także 30 na 50. Ładny początek, bo jednak coś wpadło. Trzymajcie kciuki, że tutaj coś wpadło takiego naprawdę lepszego, a nie, nie wiem, dwie trzydziestki. Jak będą dwie dwudziestki, jest szansa na 70 albo stówkę. Nie, tu jest, nie, na stówkę albo 150. Jak będą dwie trzydziestki, no to marne szanse. Tak zauważyłam tak ostatnio, ale mogę się mylić. Dziękuję Wam pięknie za ten pierwszy dzień. Miłego dnia wszystkim życzę. Do następnego odcinka. Widzimy się, słyszymy jutro o tej samej porze. Także do usłyszenia. Buziaczki. Pa, pa, pa.